Pewien bardzo znany piłkarz oburzał się bardzo mocno w wywiadzie z jakimś dziennikarzem na to, że w mediach pojawiały się złe informacje, nieprawdziwe informacje dotyczące tego, czy ktoś chciał kupić go, jakiś klub chciał kupić go, by grał właśnie u nich. Według wypowiedzi tego piłkarza bardzo dużo klubów składało mu milionowe propozycje, aby u nich grał, a według innych dziennikarzy no, on jest na tyle słaby, że nie warto kupować takiego piłkarza. Ta akurat sytuacja skłoniła mnie do postawienia takiego pytania. Jak sprawić, aby nasza słabość stała się miejscem, w którym rodzi się Mesjasz? Zapraszam do komentarza biblijnego dla pogubionych. Ta sytuacja z piłkarzem jest dla mnie pewnym obrazem, jak czasami się denerwujemy i wkurzamy po prostu, gdy ktoś nas nie docenia. Nie docenia naszej pracy, nie docenia wkładu, naszej dobroci, nie docenia tego, jak się staramy, na ile jesteśmy profesjonalni w tym, co robimy. No po prostu można to czasami przeliczyć na konkretne pieniądze. Akurat tutaj wchodziły w grę setki milionów euro w przypadku tego piłkarza i wiecie, niestety czasami tak bywa, że w przypadku piłkarzy czy innych osób ich wartość niestety można w oczach niektórych przeliczyć na konkretne złotówki lub dolary. A przecież nawet gdyby on dostał propozycję miliarda dolarów, to i tak jest bardziej wartościowy niż milion dolarów, bo jest dzieckiem Bożym. Bo jest dzieckiem Bożym. Czasami chcemy sobie i innym udowodnić, jak dobrzy jesteśmy, jaką mamy wartość, jak wiele potrafimy i bardzo się złościmy, gdy ktoś nam wytyka naszą słabość, prawdziwą albo zmyśloną. Ta prawda o naszym życiu, o naszym sercu skłoniła mnie do komentarza biblijnego. Posłuchajcie właśnie tego fragmentu z Ewangelii Mateusza, drugi rozdział, szósty werset. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Ten tekst jest pewnym pocieszeniem, bo z tego tekstu wynika, że Betlejem jednak było liche, nawet bardzo liche. Ale jest pewne pocieszenie, z ciebie wyjdzie władca.
Dosłownie chodziło o Dawida, a w sensie głębszym chodzi o Jezusa, o Mesjasza, który wyszedł z Betlejem. Nie zmienia to faktu, że to była wioska zabita dechami. I nie zmienia to faktu, że właśnie w takim miejscu chciał się narodzić Bóg. W miejscu, które było jakąś prowincją, nie było miejscem, w którym kwitła kultura, w którym kwitło jakieś gospodarka, życie i tak dalej. Tam Mesjasz chciał się narodzić. I słuchajcie, my również w naszym życiu duchowym i tym codziennym, rodzinnym chcielibyśmy na wiele rzeczy zasłużyć. Chcielibyśmy udowodnić innym, niestety tak bywa z nami, że jesteśmy dobrymi ludźmi, że jesteśmy profesjonalni w tym, co robimy i nie lubimy, gdy ktoś nas krytykuje. Tak bywa z nami. Niestety tak jest. I czasami właśnie tak byśmy chcieli, sami to ocencie, czy tak jest, żeby jak Jezus przychodzi w Boże Narodzenie, by się narodzić w naszej rodzinie, by razem z Nim zasiąść do stołu, chcielibyśmy pokazać Panu Jezusowi: Panie Jezu, zobacz, uporządkowana rodzina, wszyscy chodzą do kościoła, zobacz, jak jesteśmy uśmiechnięci, modlimy się codziennie i tak różaniec pobożnie odprawiamy, i takie cnoty tutaj, a moje dziecko jak dobrze się wykształciło. I wiele innych dobrych rzeczy chcielibyśmy pokazać, żeby Pana Boga przekonać. No tutaj, w tej rodzinie to się warto narodzić i warto przebywać w tej rodzinie. Niestety dla niektórych święta to jest czas odwrotny właśnie do czasu radości, świętowania. Dla nich to jest dobijający czas uświadomienia sobie, jak wiele rzeczy w moim życiu nie zrealizowało się, jak wiele rzeczy nie jest tak, nie wygląda tak, jakbym chciał, żeby wyglądało. I jak tu Pan Jezus ma przyjść do całego tego bałaganu, stajni mojego życia? Chociaż może na zewnątrz jest posprzątane, ale w sercach panuje stajnia. Łatwo przejść się po tym sercu i wpaść w jakieś łajno po prostu. Bo ktoś tam to zostawił, bo moje serce przypomina stajnię. I możliwe, że z tego powodu nie czujemy się godni tego, żeby Pan Jezus przyszedł do nas, bo to zbyt liche jest serce, bo zbyt licha jest ta rodzina. No czym ja udowodnię Panu Bogu to, że ma mi wyświadczyć łaskę, że ma do mnie Mesjasz przyjść i mnie zbawić? No, no przecież to cokolwiek muszę zrobić, żeby jakoś tak Pan Bóg mógł zadziałać w moim życiu, żeby coś się poprawiło. No, tak możemy sobie myśleć. Tymczasem Pan Bóg właśnie chce się narodzić nie w tych miejscach, w których jesteśmy porządni. Chcielibyśmy, żeby tam Bóg był.
I tam to widział i podziwiał i chwalił. On chce się narodzić w tych miejscach, w których my najmniej chcemy Go wpuścić. Tam, gdzie najbardziej nie chcemy się przyznać do błędu. Tam, gdzie panuje grzech, który wypieramy i mu zaprzeczamy. Dokładnie tam Mesjasz chce przyjść i tam chce się narodzić. I to, co najbardziej chowamy przed Bogiem, On chce najbardziej mieć w swoich dłoniach. To, co najbardziej chcielibyśmy zakryć, żeby On nie widział. On tam właśnie chce się narodzić. W tej wiosce zabitej dechami Bóg się rodzi, moc truchleje, ogień krzepnie. To wszystko jest jakieś paradoksalne, niezrozumiałe, wymykające się spod ludzkiej logiki. Nagrody za dobre postępowanie. A tu nie ma żadnej nagrody, tu jest łaska. Po prostu Mesjasz przychodzi do ludu kroczącego w ciemnościach i chce go wyzwolić. On przychodzi do ciemności twojego serca i tam chce rozpocząć swoje dzieło zbawcze z tobą. I chcielibyśmy często, żeby być jak marmurowy pomnik cnoty. Panie Jezu, zobacz, jak mi dobrze wychodzi, jak ostatnio dobrze się wyspowiadałem. Zacząłem się modlić. A jak tutaj mam praktykę pierwszych piątków miesiąca i inne praktyki, nawet na pielgrzymce byłem. Panie Jezu, jakbyś mógł mi pobłogosławić i zmienić moją rodzinę, właśnie dlatego, że to robię. Tymczasem Pan Jezus przychodzi i mówi, no dobrze, dobrze, że to robisz. Cieszę się, że to robisz. Ale oddaj mi bałagan swojego życia. Przyznaj się do błędu. Przyznaj się do grzechu. Przyznaj się, że z czymś sobie nie radzisz. I ta, ta przeciwność, jak magnes, będzie przyciągać moje miłosierdzie, bo przeciwieństwa się przyciągają. Ten magnes twojej słabości przyciągnie magnes Bożej Wszechmocy i miłosierdzia. Czasami potrzeba właśnie, może jesteś w tym momencie, by rozkruszył się pomnik naszej cnoty. Marmur w kawałki się obrócił. Nie ma argumentów, żeby Boga przekonać do tego, żeby przyszedł do mojego serca i żeby poprawił coś w mojej rodzinie, bo nic dobrego się nie dzieje. I jestem bezsilny wobec tego. I to dobrze, bo spod tego rozkruszonego marmuru wychodzi dziecko po prostu, które ma serce głodne miłości, głodne Boga, głodne Jego przytulenia i, i potrzebuje nasycenia, yy, wzięcia na ramiona przez Maryję.
Ono, to dziecko jest słabe, to dziecko jest zależne, to dziecko samo niewiele potrafi. To, ser- to dziecko jest zarazem ufne i liczy na to, że Bóg wysprząta te stajnie serca, że gdy przedstawię Mu swoje błędy, że gdy przedstawię Mu swoje grzechy, On przez przebaczenie, przez łaskę, przez siły, które mi doda, będzie prowadził mnie do świętości, będzie prowadził mnie do swoich pałaców, będzie prowadził mnie do, te, do głębokiej, zażyłej, intymnej relacji ze sobą. Początkiem nie tyle będzie chęć zasłużenia i pokazania: Boże, jaki jestem dobry, musisz mi pobłogosławić, bo jestem taki dobry, ale raczej: Boże, jestem taki zły i właśnie dlatego zapraszam Cię do mojego życia. Boże, jestem taki grzeszny i nieuporządkowany i wiele rzeczy rozsypało się w moim życiu. Właśnie dlatego zapraszam Cię, Mesjaszu, byś przyszedł i z mocą rozpoczął swoje dzieło zbawcze w moim sercu. Błogosławię Cię, aby każde miejsce, które przypomina wiochę zabitą dechami w Twoim sercu, stało się miejscem, w którym narodzi się Mesjasz i rozpocznie się Twoje zbawienie. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zerknij, z czego jeszcze możesz skorzystać, by dobrze przeżyć te e, święta i otworzyć się na Boga, na Mesjasza.